El Primo!
Oj.
<laughs> Złamałem El Primo.
Primo pokonany knockout. Ding, ding, ding.
Poczułem się jak Spike z Brawl Stars teraz.
E E E E E.
Tam na poprzednim meczu ci dymiłem.
Co kur...
Eee, boli, ała, panie sędzio, no!
Eee, dobra, nie wiem, nie też boli.
Mnie też boli.
Jak ja, za co ja?
Dam! Co?
<laughs>
Jaki Bluetooth?
Jak to?
Chłopie!
No przecież to są jego ziomki.
Tak, mi się wydaje, że tak.
O kurde, ale... <laughs> No i
Karny, nie?
Ej, Polon
Polon, co
Karny.
już.
zrobiłeś?
Nope. Ty cwelu! Czwarty raz ci taką piłkę daję.
No ja mówię, ten build jest zepsuty przez ciebie. Jest skażony tobą.
Dobra, pierwszy raz dostałem piłkę, nie?
Ten build jest skażony Polonem. Jeszcze w dodatku wygląda jak El Primo po roku w Rosji.
Mam się czy nie mam?
No ale... Aha.
Aha!
Aha.
O, okej, okej.
<laughs> Jak on to odbił. A ten to w ogóle...
Ta to ręką przyjęła, nie? No, ja pierdam, zżygam się.
Jacka sama.
Nie, nie krzyknąłeś, ała.
Ja pierdzielę. Musisz to, musisz to, jak nie trafisz, jesteś gejem.
Nie!
Jesteś gejem, literalnie jesteś gejem.
To był obu...
Lewicowy.
To był...
Chodzi o ten żółty, czy...
To był obopólny pomysł.
<laughs> Seba czerwo, a nie upomnienie.
Chodzi... Ej, chodzi... Chodzi o...
Botami, które tak, dymam. O, to jesteś w szoku, że masz o. O, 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 nie!
Sam, sam, sam. Czemu po krótkim?
Taki tryb życia! Taki tryb życia.
I emotka. Aj, karamba.
Ty, czerwona.
Jak myślałem, że czerwo dostaniesz, nie?
U. No, bo przerwałem.
Za co?
Dobra,
Za to, że...
No ale tak,
moja akcja.
<laughs>
tak szybko gwiznęła takie.
No co się śmiejecie? Ja ich próbuję oślepić.
Michał. <laughs> Michał, przerwa na taniec. <laughs>
Oj, oj.
Okej, okej.
Bam.
Uff.
Oj!
Bada bop boom pow.
Oj!
Oj.
Jak go ty!
Wypuść!
Nie, ja go dymam sam. Chamię się.
Jezu, jaki klip! I de- przerwa na densa, a jednak nie.
Aż się, aż się zarumieniłem.
O.
O nie, będzie podanie na krótko. S.
Jaki, ja, jaki pierdolony debil, aha.
<laughs>
Support.
Ja.
Support.
Damn!
Bartek.
A. Jaka Brazil... Cała przerwę na drugą. A.
Nie zdążyłem.
Wiedziałem, jak ty mówisz Brazyliana, to Seba się za bardzo spina.
<laughs> No trochę tak jest. O.
Chłopie.
Jaka burza, nie?
O kurwa.
Perkele.
<laughs> Sigma dostał w ryj.
Dziękuję pięknie. Nie wiem, po prostu złamałem, jeszcze się wywaliłem i Adama zabiłem.
<laughs>
<laughs>
S?
Chłopie, potrójny chłopie wślizg, nie?
Pięknie, sam, sam, sam.
Pożygam się. Literalnie się pożygam. Idę sedensa do dupny aż.